To nagranie ma charakter hipnotyczny i relaksacyjny. Nie zalecam go słuchać podczas prowadzenia pojazdów. Najlepiej słuchaj go w słuchawkach w czasie, gdy masz dla siebie przestrzeń w spokoju i w najwygodniejszej dla siebie pozycji. Ja nazywam się Anna Dąbrowska, jestem certyfikowaną hipnoterapeutką, a moją misją jest poprawić jakość Twojego życia i tym transem podnieść Twoją motywację do działania. Usiądź teraz wygodnie bądź połóż się. Zapewne masz w głowie pewne myśli. Przed oczami masz jakieś obrazy. Za chwilę znowu mrugniesz powiekami i tak jak słyszysz mój głos i czujesz temperaturę powietrza, możesz zorientować się, że czujesz ciężar swojego ciała, które zaczyna się coraz bardziej rozluźniać i odprężać. Możesz teraz zamknąć swoje powieki i jednocześnie rozluźnić je w pełni i głęboko. Ponieważ Twoje powieki to ta część ciała, która rozluźnia się najpełniej, najgłębiej i najbardziej. Teraz wyobraź sobie, że nad Twoim ciałem unosi się energia bądź chmurka przyjemnego, bezpiecznego i relaksującego hipnotycznego transu. Z każdym wdechem zaczynasz wdychać ten stan do swojego ciała, a z każdym wydechem pozbywasz się wszystkich zbędnych napięć oraz myśli, jednocześnie rozluźniając swój umysł. Pozwól, by ta chmura bądź energia wpływała w całe Twoje ciało, od czubka głowy aż po koniuszki palców u stóp. Odprężając i relaksując całą swoją głowę, mięśnie twarzy, szyję, barki. Pozwól, by najbardziej rozluźniły się Twój kark i właśnie Twoje barki, jednocześnie uwalniając wszystkie napięcia i stresy z tej okolicy. Właśnie tak. Możesz podążać za moim głosem lub powtarzać sobie moje słowa w myślach, a z każdym moim słowem będziesz rozluźniać się jeszcze pełniej i głębiej, bo zasługujesz na to pełne odprężenie.
Otwierając również przestrzeń swojego serca na to przyjemne i motywujące doświadczenie, jednocześnie odprężając klatkę piersiową. Kiedy bierzesz wdech, czujesz, jak twoje mięśnie klatki piersiowej się napinają, a z wydechem się rozluźniają. Klatka piersiowa i cały brzuch oraz dolna część pleców. Wszystkie dźwięki dobiegające z zewnątrz, nie będące moim głosem, będą pomagały Ci wejść jeszcze pełniej i głębiej w ten przyjemny, hipnotyczny trans, a każde moje słowo będzie pomagało Ci się wyciszać i uspokajać Twój umysł, pozbywając zbędnych teraz myśli. Kiedy górna część ciała jest już rozluźniona, ciężka i śpiąca, łącznie z Twoimi rękoma i dłońmi, daj sobie pozwolenie, by ten stan rozpłynął się również na Twoje biodra, tą przestrzeń seksualności, całe pośladki i uda Ci się wejść jeszcze głębiej. Ja policzę od 5 do 1, a Ty z każdą cyfrą będziesz podążać jeszcze głębiej w ten przyjemny stan hipnotycznego transu, po to, by budzić w sobie motywację do działań, których potrzebujesz. 5. Całe Twoje nogi, kolana i łydki. Również w pełni odprężone, rozluźnione, śpiące i zrelaksowane. 4. Twój umysł wolny od myśli, czysty, niczym niebo bez chmur. 3. Mając nieograniczone możliwości pod zamkniętymi powiekami, możesz zacząć dryfować jeszcze głębiej w stan hipnotycznego transu i w to odprężenie 2 razy głębiej i pełniej. I 1. Właśnie tak. Świetnie ci idzie. Od tego momentu twoje ciało i umysł będą rozluźniały się i odprężały jeszcze pełniej i jeszcze głębiej na poziomie nieświadomym.
A ja Ciebie teraz zaproszę w miejsce gdzieś w naturze. Może to być miejsce, które już znasz lub stwórz je od nowa, pamiętając, by była to przyjemna i bezpieczna przestrzeń. Może to być łąka, plaża, podnóże gór czy las. Niezależnie od tego, co ci się pojawia, jest to jak najbardziej okej i prawidłowe. Rozejrzyj się po tej przestrzeni spokojnie i znajdź lub stwórz symbol, który będzie budził Twoją motywację. Tym symbolem może być kształt w jakichś kolorach, roślina, osoba bądź zwierzę. Cokolwiek się pojawia, jest prawidłowe. Przyjrzyj mu się, jak wygląda i czy ten obraz jest dla Ciebie w porządku. Jeżeli uważasz, że potrzebujesz coś zmienić, dodać bądź odjąć, po prostu zrób to pod zamkniętymi powiekami. Masz nieograniczone możliwości. A do tego miejsca będziesz wracać w każdej chwili, gdy braknie ci motywacji do działania, które na dany moment będzie ważne, potrzebne czy przydatne. Patrząc na ten symbol, przypomnij sobie sytuację, kiedy byłeś na maksa zmotywowany. Czy to było w jakiejś sytuacji z twoimi bliskimi, bądź może na siłowni, czy z partnerką, partnerem. Być może byłeś na maksa zmotywowany w pracy. Przypomnij sobie dokładnie to odczucie pełnej motywacji. Gdzie ono w ciele jest? Czy ma jakiś kształt i kolor? Jest w miejscu, czy porusza się? Jak ogólnie czujesz się i jak wyglądasz, kiedy jesteś w pełni zmotywowany, zmotywowana? Przy tym symbolu, w tej pełni motywacji, proszę cię, powtórz w swojej głowie bądź na głos słowa chcę, potrafię i mogę. Pamiętając o tym, że słowo chcę to pewien fundament do działania. Takie mam chęć cokolwiek zrobić. Pamiętając o tym, że słowo potrafię to pewne umiejętności, wiedza i kompetencje i jeżeli zdarzy ci się, że także nie masz tych umiejętności lub kompetencji do danego działania, to właśnie w tym miejscu możesz zmotywować się do tego, żeby tych kompetencji, umiejętności nabyć, nauczyć się. Żeby po prostu nauczyć się i osiągać sukces w tym działaniu.
I pamiętając o tym, że słowo mogę to pewnego rodzaju szukanie możliwości. Mogę to swego rodzaju prawo do mnóstwa rozwiązań. Możliwości tak naprawdę są nieograniczone. Ogranicza cię jedynie twoja wyobraźnia. Więc powtórz jeszcze raz. Chcę, potrafię i mogę. Pozwalając sobie na to, by od tego momentu pełnia twojego potencjału wyzwalała się, uwalniała i wspierała cię w twoich działaniach. Powtórz, chcę to zrobić, potrafię to zrobić, mogę to zrobić. Chcę to zrobić, potrafię to zrobić i mogę to zrobić. Wyobraź sobie, co się wydarzy, gdy podejmiesz to działanie. Wyobraź sobie, a nawet poczuj teraz tą dumę z siebie, kiedy to podjęte działanie dokończysz. Wyobraź sobie to wspaniałe uczucie, kiedy osiągasz ten cel. Niech ta wizja będzie również tym motywatorem i pamiętaj wyobrażać sobie siebie po zakończeniu zadania. Więc powtórz jeszcze raz. Chcę, potrafię, mogę. Jeszcze raz. Chcę to zrobić. Potrafię to zrobić. Mogę to zrobić. I ponownie podążaj za moim głosem. I powtarzaj sobie w myślach bądź na głos, że chcę to fundament działania. Potrafię to zdobywanie umiejętności i wiedzy. A mogę to nieograniczone możliwości. I czasami może zdarzyć się tak, że będzie jakieś zadanie do wykonania, którego z jakichś powodów możesz nie chcieć zrobić, ale będzie ono ważne i potrzebne. Wtedy przypomnij sobie siebie po wykonaniu tego działania, swoją dumę z tego, że to zrobiłeś, zrobiłaś. Chcę to zrobić, potrafię to zrobić, mogę to zrobić. W każdej chwili, kiedy będzie ci brakowało motywacji, przypomnij sobie właśnie te słowa. Chcę, potrafię i mogę. Wracaj do tego miejsca w naturze, do tego symbolu, w którym masz zakotwiczony właśnie ten stan, ten stan zmotywowania, tej największej motywacji. Wracaj do niego pod zamkniętymi powiekami. W wolnej chwili, kiedy będzie ci brakowało motywacji, po to, żeby ją obudzić ponownie i jednocześnie poczuć ją w sobie. Bo motywacja jest zawsze w tu i teraz.
Ja policzę od 1 do 5. Gdzie na 5, ale nie wcześniej, otworzysz swoje oczy i wrócisz do tu i teraz, lecz zanim to się wydarzy, wyobraź sobie siebie za miesiąc, kiedy przez miesiąc czasu potrafisz już wracać do tego miejsca, do tego symbolu po to, żeby zmotywować się do działań, które są ci w danym momencie niezbędne i potrzebne. Jak wyglądasz? Ile jest w tobie zadowolenia z samego siebie? Spójrz, jak motywacja, stan motywacji odmienia. Teraz wyobraź sobie siebie za pół roku, kiedy już potrafisz się zmotywować w każdej chwili, w której tego potrzebujesz. Bo chcesz, potrafisz i możesz. Wyobraź sobie siebie nawet za rok albo za dwa, kiedy ta umiejętność już zakorzeniła się w tobie i rozrosła w twoim umyśle, jest twoim naturalnym stanem bycia w świecie. Tak po prostu umiesz budzić w sobie motywację. W każdej chwili. Zobacz, ile zadowolenia jest w tobie z samego siebie. Zobacz, jak szybko potrafisz podejmować działanie, bo wiesz, że chcesz, potrafisz i możesz. I mam dla ciebie niespodziankę. Nie musisz czekać ani roku, ani dwóch, bo ten stan masz już w sobie teraz. Jednocześnie zabierając z tego procesu wszystko, co najlepsze. 1. Pamiętając, że to miejsce w naturze i ten symbol motywacji będzie w tobie, z tobą i dla ciebie. 2. Ten proces będzie się integrował w tobie każdego dnia i każdej nocy, wzrastając z każdą chwilą. 3. A to oznacza, że motywacja i chęć do działania również będą rosły. Możesz wziąć teraz głęboki wdech i wydech. 4. Poruszać swoimi palcami u dłoni i stóp, a nawet ziewnąć i przeciągnąć się we własnym tempie. Wróć do tu i teraz, otwierając oczy i 5, by poczuć się dobrze i w pełni motywacji. Chcę, potrafię, mogę zrobić to, co jest do zrobienia na moją korzyść, na korzyść moich bliskich. Niezależnie od tego, co to jest za zadanie, które masz zrobić, już wiesz, jak obudzić w sobie motywację do tego działania.
Pamiętaj, by wyobrażać sobie siebie po wykonaniu tego zadania, kiedy zadowolenie i duma rozpierają całe Twoje ciało i klatkę piersiową. A ja dziękuję Ci za ten proces i cieszę się, że mogłam Cię w nim poprowadzić. Wracaj do niego za każdym razem, kiedy będziesz uważać, że jest Ci on potrzebny. A tymczasem chcę, potrafię i mogę. Zapraszam Cię też na moją stronę oddechziemi.pl po więcej i do usłyszenia.